Cześć, witajcie. Z tej strony Susek, to jest World of Tanks i witam Was na zremodelowanej mapie Port. Tak jak możecie zauważyć, bitwa na dziewiątych tierach, 3 dziewiątki, powinno być spoko. Tym razem jest to Pluton z Jagdtigerem i Żukiem. Tym razem już bez problemów technicznych u niego, więc na pewno się przyda. Swoją drogą zacznijmy od może mapy i w ogóle od dwóch zremodelowanych map w wersji 0.8.7, a mianowicie chodzi tutaj o port i chyba autostradę, z tego co pamiętam. Szczerze powiedziawszy, te grubasy z Wargamingu, te leniwe grubasy z Wargamingu nic nie potrafią zrobić dobrze i mapa niestety było to do przewidzenia, gubi klatki w większych przestrzeniach, czyli jest po prostu tragicznie zoptymalizowana. Dodać czołg każdy grubas umie, głupi, ale nie potrafi oczywiście zrobić dobrze mapy, tak? Dobra, koniec rage'a. Teraz przejdźmy już do bitwy. Pojechaliśmy na prawą stronę mapy. Ja nie lubię jeździć tam na lewo, zresztą coś tam pojechało od nas. Plan był tutaj logiczny, jakoś przepchnąć tutaj, coś postrzelać. Zapalił się tutaj jakiś IS-8, ale patrzę, nie jedzie. No to może ja go przywitam chlebem i solą. I zobaczcie, jest prześwit pod wagonem. On tego nie wiedział, no i dostawał po prostu bułki za darmo. Często warto szukać właśnie takich nietypowych przestrzałów, bo już jedna ósemka im za darmo spadła, dziewiątka za darmo spadła. I tutaj dalej szukam jakichś przestrzałów, bo jak widać zapaliło się też E75 oraz obiekt 704. Tutaj T33, T34, T29 dostał za darmo. No, czyli jednak dobrze pojechaliśmy, bo w zasadzie ich główna siła znajduje się tutaj koło nas. T20 tutaj szuka szczęścia swojego, ale dostał hita. Kara musi być. No i cóż, tutaj szukamy swoich szans, aż obrócą lufę w przeciwną stronę. Aż ktoś z boku ich zajedzie. Całym szczęście, jak coś tutaj na CD puszowało bokiem. Ja próbowałem szczęścia Ferdynanda. Tutaj najlepiej pokazuje się żałosna optymalizacja tej mapy i 20 FPS-ów. Co zrobić? Nie każdy umie robić gry. Wargaming zrobił jedną grywalną grę przez 15 lat, także chyba wiele o tym mówi. I sukcesu nie potrafi powtórzyć przez oczywiście World of Warplanes na przykład.
Tutaj Su-122-44 na hura pojechał, zgarnął punch, ale dzięki temu mogliśmy wyjechać z Żukiem. Tutaj szczęśliwie dostałem za 0 w gąsienicę, pocisk chyba przeleciał przez cały pojazd. No i Su-122-44 zginął, ale dzięki temu my mogliśmy przepuszować. I tutaj pojazdy bokiem zaczęły nam się pokazywać. Pierwszy z nich obiekt, dostał, już go nie ma. Tutaj jeszcze Ferdynand. No, właśnie. Zostanie zaraz ukarany. Trzeci, czwarty już frag. A, szybko. Warto liczyć te fragi, bo to one będą tutaj kluczowe. Tutaj jest i E75, tutaj IS na nią, nie wiem, co ten IS próbował, w każdym razie przeszkodzi mi w sposób dość znaczny. Dostałem w gąsienicę, chcę się cofać, IS mnie tu blokuje i w ogóle jedzie nie wiadomo po co, pod topór chyba ISA 3, A75 go jeszcze zabił, no dobra, kara musi być. Poszedł punch. Nie wiem, czy szybciej przeładuję, czy nie. Chyba tak. Mój frag i frag numer 5. Na razie jest 8-5. Akcja się rozkręca. Jak widać, na bazie nam coś tam wjechało, jakiś medium, typ 59 sądzę. Tutaj ten ich IS-3 dość cwany był, dostałem tutaj hita za 0. Tutaj się zorientowałem, że bitwa może być przegrana, jeżeli tam nie ogarną sprawy z tym typkiem, bo zaczął kapować bazę. I co? Mówię do Żuka, żeby dawaj mi tego fraga. <laughs> Wiedź tutaj, oflankujemy go, ale IS-3 był cwany. I tutaj... Kurczę, no. Żuku nie chciał go dobijać, bo by go zabił. Miał go on pierwszy strzelić, potem ja bym dobił. Tutaj go zramował, ale zostało mu 45 HP. Ja tutaj krzyczałem do Żuka, żeby go zabił. No bo jak widać, ile mi HP zostało, nie? Tyle co nic. Dokładnie. Zostało mi 8 HP i byłem bardzo rozgoryczony tym faktem. No dobra, mam tego Top Guna, ale mam 8 HP, to wolałem mieć jeszcze ten 400, żebym mógł przyjąć jakiegoś puncha. Żuku ma full HP z tego, co widziałem. Także on tutaj będzie robił za moją tarczę w tym momencie. Więc on wjeżdża pierwszy, żeby coś tu podświeciło się. Tygrys 2. Spokojnie mógł być to mój frag, ale okej, Żuku go tam skończył. Nie było sensu wjeżdżać tak na frajer. Tutaj Su-14 myślnik 1.
Też będzie to frag żuka. I tutaj po prostu masakra, wjeżdża mi <laughs> IS-3 <laughs> na face'a. Ja już cały osrany. No i tutaj żuk go strzelił i już został dobity przeze mnie, siódmy frag. Teraz typ na mnie wjechał, no ale tutaj na szczęście złapałem w gąsienicę. Teraz typ tutaj mnie troluje, dostał karę. Chowam się tutaj za żuka, mówię, żeby podsłoń, nie podsłoń. Okej, podsłonił mnie. Dostałem za 0 i tutaj artyleria widziałem, że strzeliła, więc pyk, mamy fraga numer 8. Tutaj patrzę, że typ mnie flankuje, także ujujuj, nie jest git. Jeszcze nie zdążyłem załadować. Typ już też widzę był mocno przestraszony. Ja pechowo trafiłem w jego gąsienicę, no to już myślałem, że jest koniec, już po grze. I tutaj coś kombinowałem, lewo, prawo, lewo, prawo, może złapię w gąsienicę, może odbiję. I tutaj w jednym momencie strzeliliśmy z żukiem, łącznie 11 fragów, ja 8. Także fajna, dynamiczna bitwa. IS-8 to jednak jest dobry czołg. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.